Jak widzicie Państwo, dzisiaj politycy lewicy będą promować przekazywanie jednego procenta podatku na organizacje pożytku publicznego, tak zwane N G Osy. To była ustawa, za chwilę o tym zresztą będzie mowa, wprowadzona jeszcze za rządów Sojuszu Lewicy Demokratycznej. A taki luźny, lekki temat, ale bardzo ważny dla państwa polskiego. Bardzo proszę, oddaję głos pani poseł Jolanta Szymanek-Deresz.
Przypominamy, Szanowni Państwo, że trzydziestego kwietnia upływa termin rozliczeń podatkowych i w ramach tych rozliczeń możemy przeznaczyć jeden procent na organizacje pożytku publicznego. Te organizacje powstawały od roku dwa tysiące czwartego na mocy ustawy uchwalonej przez Sejm właśnie w roku dwa tysiące czwartym na wniosek Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Ja chciałam pokazać Państwu jako przykład, że już dokonałam rozliczenia i przekazałam jeden procent podatku na rzecz fundacji, która pomaga osobom chorym na Alzheimera. Zachęcamy wszystkich Państwa, żeby skorzystali z możliwości, jakie daje ta ustawa i wspomagali organizacje pożytku publicznego, organizacje pozarządowe, które spełniają niezwykle ważną rolę w naszym systemie demokratycznym, że nie tylko rząd, nie tylko władza ustawodawcza i wykonawcza, ale także organizacje pozarządowe współdziałają z nami w budowaniu społeczeństwa obywatelskiego. A naszą postawę obywatelską możemy potwierdzić właśnie tym faktem, że przekażemy jeden procent na rzecz tych organizacji.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Janusz Zemke, bardzo proszę.
Ja między dwiema koleżankami, więc mam szczęścia dużo. Więc ja chciałem powiedzieć, że staram się podobnie czynić. Od trzech lat dokonujemy razem z żoną, bo się rozliczamy wspólnie, corocznej wpłaty na fundację Ewy Błaszczyk Akogo. Była to decyzja mojej żony, ja się w tym przypadku z moją żoną zgodziłem w pełni.
Bardzo proszę pani poseł Joanna Senyszyn.
Tak, zachęcam wszystkich do przeznaczania jednego procenta swojego podatku na właśnie cel charytatywny. Dzięki temu od razu lepiej się poczujemy. Będziemy mogli o tym mówić w czasie świąt, pochwalić się i nasze samopoczucie się poprawi. jeden procent podatku to bardzo niewiele, w dodatku to pieniądze, które już i tak były przeznaczone do budżetu państwa, a mogą na tym skorzystać różne organizacje. Ja już po raz czwarty będę wpłacała na schronisko dla zwierząt Ciapkowo w Gdyni.
Kiedyś, kiedy byłam prezesem Gdyńskiego Oddziału Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami, to nam podlegało to schronisko. Ostatnio Animalsi je przejęli, znakomicie się rozwija. Mam świadomość, że kiedy wiele osób wpłaci jeden procent swojego podatku, wówczas będzie lepsze jedzenie dla psów i kotów porzuconych, będą nowe budy. Także warto wybrać sobie takie stowarzyszenie, które nam najbardziej odpowiada, związane z tym, czym się przez całe życie zajmujemy. Jeżeli ktoś chroni zwierzęta, przeznaczy na Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami. Ktoś może przeznaczyć na Amazonki, na chore dzieci, na osoby niepełnosprawne. Czasem warto przeznaczyć jeden procent na małe stowarzyszenie, które działa na ulicy obok i wiemy, że ma trudności finansowe. Także każdy może znaleźć coś dla siebie. Zachęcamy do wpłaty.
Bardzo proszę, poseł Tadeusz Iwiński.
Powiem szczerze, proszę Państwa, że niezbyt chciałem tu się pojawić, bo uważam, że nie ma się czym chwalić. To jest elementarny obowiązek i że powinniśmy to przekazywać. Ja, ponieważ jest taki nadmiar potrzeb, to co roku przekazuję na inną organizację czy stowarzyszenie, ale trzymam się Warmii i Mazur, więc przekazywałem to i fundacji, która funduje stypendia w Nidzicy, która nawiasem mówiąc została niedawno wyróżniona przez media harcerzem. W tym roku przekazałem na hospicjum w Olsztynie palium. I według mnie nie tylko trzeba zachęcać, żeby wszyscy tak czynili, bo inaczej to się po prostu traci te pieniądze z punktu widzenia stowarzyszenia, ale uważam, że należałoby podnieść tę kwotę co najmniej dwukrotnie do dwóch procent. Tak jest na przykład w szeregu państw. I w ogóle w trudnych czasach to jest elementarny obowiązek, podobnie jak Polska powinna, to jest zupełnie inny zbiór, ale związany z kwestią solidarności w skali globalnej, Polska powinna przyjąć nową ustawę o pomocy rozwojowej, także dla społeczeństw słabiej rozwiniętych, zwłaszcza afroazjatyckich.
Dziękuję. I poseł Gintowt-Dziewałtowski, który pracował nad tą ustawą.
Szanowni Państwo, w dwa tysiące czwartym roku miałem zaszczyt prezentować Wysokiej Izbie najpierw pomysł, a potem projekt ustawy, która wprowadzała obyczaj oddawania jednego procenta odpisu z podatku dochodowego na rzecz działalności pożytku publicznego. Dzisiaj mamy wszyscy satysfakcję, że to się przyjęło, że jest to z aprobatą przyjmowane przez tych wszystkich, którzy co roku w coraz większej liczbie, ale i kwocie przekazują środki na rzecz działalności pożytku publicznego. Jest to bardzo ważne, bo w ten sposób wzmacniamy społeczeństwo obywatelskie, w ten sposób wzmacniamy realizację działań właśnie pożytku publicznego, które mają zaspokajać nasze potrzeby i potrzeby tych wszystkich, którzy pomocy potrzebują.
Pan profesor Iwiński trafnie przypomniał o być może jeszcze lepszym rozwiązaniu. Klub Lewicy złożył do Laski Marszałkowskiej projekt ustawy zmierzający do zwiększenia odpisu do dwóch procent. Mamy nadzieję, że nasza propozycja zostanie potraktowana z należytą powagą, że ta propozycja zostanie Wysoką Izbę wcześniej, przez Wysoką Izbę wcześniej czy później przyjęta. Liczymy na to, iż te środki będą wykorzystywane zgodnie z interesem publicznym i zgodnie z naszymi oczekiwaniami.